Ja pierdolę.
Nie,
No to jest zasada, jazda musi mi oddać.
No tak. Ale ci nie oddam za to, co zrobiłeś.
No ej.
Wyślij mi.
Daj, wymiana ciapaty, no.
Surferka chodzi po 6,5.
Ej, właśnie, ale Bojdars musieliśmy miecz dać.
Dobra.
4-4 jakiś. Co już możesz mi dać?
Nie.
No bo ja nie mam, a ty masz tyle mieczy.
Boże, to skąd ty masz w ogóle miecz 4,9% skądś albo 4,8?
To 4-3 mi nawet daj.
49%?
4,8.
No z Kenia.
Kogo?
Keniu.
To to.
No taki debil, co kurwa mnie straszył, że bombę mi da.
Ci nie dał.
Mam nawet klipa, mogę go wysłać na bana, ale chyba nie wiem, bo to jest chyba możliwe, że do tygodnia to już może minęło.
Bojdars, to dasz mi miecz przynajmniej? Żebym już tego miecza nie kupał. Mam 40 tysięcy, Bojdars. Przynajmniej? Żebym już tego miecza nie... No nie wiem, byle jaki 4-4 najlepiej, jak nie to 4-3.
No ale jaki mieczyk? Tylko ja mam kilka. 4, 4, 4, 2%.
No, będzie. Jestem tam, gdzie wcześniej. Dobra, chuj, kopię sobie więcej totemów, jak kostkę na kostkę mi wyjebią.
A ty chcesz kopać?
No.
Lachon jest na serwer. Live'a ma.
No i co?
No jak ma live'a, to nie będzie aż tak był.
Dobra, mam. Mam tego. Już mi powinno wszystko działać.
Gdzie jesteś, Bojdarsku? Mogę się tepnąć.
No CH1.
Ej, ja zdaję się, ja ten, wczoraj Zasada powiedział, że jesteś na niego zły.
No tak, jebać go.
Czemu?
Zasada ma streama, czy nie ma?
Mam.
Daj, wymianka.
A.
W końcu będę mógł pokopać normalnie.
No dam ci ten mieczyk.
Ej, wleciałem nawet Legimielkę ściągło.
Nie ten 4.
Nie, bo ja chcę go mieć, jakbym go chciał wystawić dla kogoś.
Stary, nie mów tego na live, bo będą snajpić.
Masz elytrę, czy nie masz?
Nie mam, cio, czekaj.
Co elytrę?
Idę.
Podrzućcie mu, podrzuć mu ktoś.
Idę przez całą mapę, idę.
Wow! Wow!
Ja dzisiaj uciekałem z bezelek bez elitry i doszedłem aż do spawna.
Macie już, teraz już powinno, chłopaki, działać. Czekajcie, wyślę wam link do Tiply jeszcze.
No.
Ej, Bojdars, DDoSa mam, DDoSa mam!
No nie, gdzie? <laughs> W ogóle dzisiaj zarąbałem tym killa, tym co mnie prawie wtedy zasadą zabili i mi w ogóle w sakwie nie ma mitów.
Co?
Co, miał gościu mieczyk 4-2.
Ej, na sakwę mam. Ej, na sakwę nie stać, bo mam 40 tysięcy przez siebie.
Co? Po co ci sakwa?
No ale toporu nawet nie mam przez siebie.
No dobra, ty masz kopać i uciekać, a nie zabijać.
Ale to topór do orania.
Dobra, jak jesteście CH?
No to pół do rania.
50.
Ja idę na H1 kopać.
Ja jestem trójkę.
Ja kopię H1. Dobra, to chodź tu, bo tu masz wolne.
To jestem też CH3.
Dobra.
Już powinno wszystko działać, chłopaki.
Ej, a wy w razie W pomożecie, czy nie?
O.
Nie ma opcji.
Czyli tylko na pomoc jazdy mogę liczyć.
Nie no, pomogę ci, chillu.
Jak cię jedną nakurwiać, to tak. To ci pomogę.
Tak.
Już powinno, widzowie, wszystko działać raczej.
Tylko że Bożydar ci tak pomoże, że ściągnie wszystkie itemy, gdzie to zajmie z 5 minut i się zdążysz wywalić, zanim on założy jeszcze 3 ósemki.
Nie.
Nie no, jak masz surferkę, to nawet się nie opłaca zdejmować.
Ale on nie wbija się na bezelek.
Nie wbijam, ja teraz kopię. Kopałem. Znaczy teraz idę na CH.
Nie, przy mnie Bojdar się wbija.
Ja kopię H2, ja kopię H2.
Znaczy teraz jest nas dużo, wtedy po prostu się... Wtedy ściągłem i ty, bo było nas max z 5.
Już lat.
Ten mnie pan zabij.
O, Lachon!
Spokój się, stary.
Ja tu kopę.
Ja tego szybkiego... Aha.
Odwagą.
No i dobra, nie wiem.
Ty tu kopiesz?
Lachon, zaraz mam...
Tak.
Co ty chcesz mi zrobić?
Ej, rzuć mi ekstra do łapy na chwilę.
Nie!
To ja wyjmę mojego, patrz.
Szybki szczur mówi, że wraca do nas. Jazda, ty go przyjmujesz czy nie?
Nie.
A, no to nie, to będę go bił.
Kogo tu ciapaty macie?
Jakiegoś Steve'a.
Mojego starego.
Złapałem go. Kręć boksa, kręć boksa. No jakiś dziwny. Chyba druga nie wiem. Ale on chce boksa, on chce.
Latek do mnie...
Boże, dar szczura na ekstra?
Latek już do mnie pisze, czy 2K dostałem.
Masz.
Dobra, nie.
Ej, Boże, Darmalaga! Boże, Darmalaga!
Gdzie?
Wisi, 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 wisi.
Pizda, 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 nie wiszę!
Ale ty tak serio gadasz?
Zabij tych Steve'ów. Good boy. <laughs>
I dobra, ale nie róbcie tak.
Ej, nie!
To bez sensu jest.
No, nie ma coś tak.
Ja dużo osób nie będę miał na live, bo kurwa lato.
Dobre, Boże. Ile?
A i chodźcie H3, pomóżcie.
Gdzie?
Ma.
Prawo.
Ej, repniecie mi serwer, chłopaki?
Prawe diaksy.
Lecę.
ZW.
Już nie trzeba, bo już uciekłem.
Ej, nie, ja mam...
Dostałem dwie nielotki od X Overlorda i Rejniosza.
Ej, Bożydar, repnąłbyś?
Nie wiem, dobra, oni są tacy ułomni.
No.
Gdzie jesteś?
Żeby tak mi to robić. Ja jestem starym członkiem ich klanu.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem CH3.
I wyszłem stamtąd tylko dlatego, bo nikt tam nie grał. A oni mi takie niemiłe rzeczy robią. Nie wiem, nie chce mi się grać.
Czekaj, se totemy odłożę.
Dobra, jestem.
No.
Jestem.
Macie topeczkę, chłopaki.
A bo ty masz live'a, ja odpierdalam jakiś cika bomba.
Oh my god. Oh.
<laughs> Jak
Ej, dobra,
To Szymon
coś to
nie.
wchodzi, Szymon wchodzi.
Szymonix, Szymonix.
No to, no.
Nie pozdrawiam zasady live'a, chujowe topki.
Dobra, podbijać już? Podbijać już?
<laughs> No ty jesteś chory.
Właśnie mamy ci podbijać.
<laughs>
On gadał, że jak zejdzie mu za dwie dyszki poniżej, to mamy podbijać.
Nie słuchajcie się go.
Widzowie, więc nie wysyłajcie, więc nie wysyłajcie, bo miła.
No weź, zamknij pizdę, nie wiem, boli cię
Idę za...
I zasada zawsze po live'ie napierdala bezdomnych i rzuca nimi cegły.
dupcia i tyle. Jesteś.
Rzuca cegły bezdomnych.
<laughs>
Nie polecam.
Idę H2.
ZW elo.
Cegły. Trochę dostał z cegły.
<laughs> Leoki dostał z cegły.
I jeszcze podpala bezdomnych żywcem. Nie polecam tego streamera.
Jesteś chory.
Nie polecam. Albo...
Dobra, wracam na swoje H1 kopać, musiałem grę zresetować.
Ja pierdolę, nie umiem typa trafić, tak, pierdol na pół mapy tutaj.
Jakoś z cegłami w bezdomnych trafiasz.
<laughs> Ty jesteś chory.
Latek! Ej, mam latka. Może teraz chodź szybko mi pomóż, dopóki Lachon nie przyjdzie.
No, a gdzie ty jesteś?
K2 BZLek.
O, przed chwilą tam byłem.
Ej, bez speeda to się nie da biegać.
Ej, jeszcze Stopping Masturbite tu jest, chodź tu.
O, idę, idę.
Ale on nie ma itemów, on ma 4, 3.
Mam też iść, czy se zoracia?
No jak chcesz, to może przyjść.
Nie, ty nie idź.
Dobra, idę.
No nie, ty nie masz topra.
Jakie H2?
Przyjdzie się do mnie, może po prostu będzie lepiej.
Nie, tepać się nie tepam, ale idę.
Nie, bo ty nie masz topra.
I to szybko, bo mi kurwa bania sypie.
No lecę.
Lachen, lachen, lachon, lachon, e!
Lachon! Lachon!
A ty masz w ogóle jakieś itemki ze sobą?
Chodź się! Tak.
Jakie?
No dobra, gdzie on jest? Uratujemy go, Bojdars.
H2.
CH2, CH2, chodź.
Nie widzę.
A ty se uciekniesz surferką.
Biegnij, biegaj.
Ty se surferką, bo nie uciekniesz. Dobra, ja już uciekłem.
Mam 19,9 TPS-a.
Każdy uciekł? Każdy uciekł.
Uciekłem.
Dobra. Znaczy, co ten skurwiel gadał na live'ie. Lakon. Ajej.
Ale Lachon zaraz zobaczy, jak będziemy sobie pomagać, to wiecie, że Lachon zaraz zobaczy i nas nie będzie bił, nie?
No tak.
Ej, chodźcie H2, prawe, lewe.
Tak, wy.
Lewe czy prawe? H2 prawe, nie? Kurwa, no. Ej, no chodźcie, bo tu jest kurwa z latką 4-2. Mam go, złapałem.
O, zasada! Nie wiem, kurde.
Kurwa, czemu mi go nie domkujecie, debile
No?
No.
jebane?
Bo tak.
I tym solarem kurwa zginiesz z gerów.
Solarem to ty gównem w ogóle jesteś.
Solarem, solar.
TXT mod na ten pasek pod celownikiem, klikasz. Na ten pasek. Czekaj. TXT mam jazdy. I nie mam na razie jak na razie.
To se w modach włączasz chyba ten pasek.
I ten pasek pod celownikiem.
Znaczy w Federze po prostu.
Jaki pasek pod celownikiem?
No ten jak widzisz, jak miecz ci wraca szybko.
Ale...
No.
Chyba o to chodzi.
No to ja nie mam tego, ja mam po prostu Excalibur i to mi tak wraca.
No nie, ja pierdolę. A no bez kitu, to tylko na Excalibur działa. Na mieczu zwykłym tego nie ma. Chyba że ja mam od Esa po prostu takiego i... Chłopak co pieniądze zarobił. Muszę podziękuj dziwko.
<laughs> A nie tylko kurwa cegły w bezdomnych rzucasz, taki kurwa jesteś.
A ktoś mi coś wysłał?
Right.
No nie wiem, no było słychać u ciebie, że coś tam 5 złotych, nie?
Aha.
A wiecie, że ja sobie kupiłem normalnie tu ten Discord Nitro za frytę?
Było nic.
Znaczy no za frytę, za 500 koła na anarchii.
Od kogo?
No trolla Leo Kizoja, bo on se kupił i mi dał na 2 tygodnie.
Od tego cwela nie chcę kupić nawet, bo od niego jebie.
Ej, nie wiem, nie ma sensu, kończę tego live'a, bo kurwa
<laughs>
Ja no kogoś, moja
Lachon ma i będzie siedział.
No, no.
dawaj no kogoś idź.
Ta jak.
Ej, zasada.
Rób live'a.